Roksana Węgiel i Smolasty razem? Mam swoje podejrzenia, ba, mam nawet dowody i chętnie się nimi z wami podzielę. A oprócz tego msza święta w intencji Michaela Jacksona, Mata na studniówce, Alan Krupa w piosence ze swoją dziewczyną, suknia ślubna Dody na sprzedaż i moja opinia na temat Eurowizji 2024. Co jeszcze? Zostańcie ze mną do samego końca. Nie zapomnijcie o zostawieniu komentarzy. Ja nazywam się Maks Kluziewicz i zapraszam na kolejne muzyczne podsumowanie tygodnia. Msza w intencji Michaela Jacksona. Ja wiem, że to brzmi jak żart, ale żartem wcale nie jest. Jeden z fanów Michaela Jacksona z Knurowa postanowił zamówić mszę świętą w jego intencji. Ta, zgodnie z opublikowanym na stronie internetowej parafii harmonogramem, odbyła się 17 stycznia i jeśli dalej mi nie wierzycie, no to łapcie wideo.
Sprawować będziemy mszę świętą za zmarłego Michaela Jacksona. Po jego odejściu pozostało piękno, piękno jego muzyki, choreografii, tańca.
Szczerze, nie zdziwiłbym się, gdyby o tej akcji za chwilę mówiła już nie tylko cała Polska, ale cały świat. Tym bardziej, że sama kuria jest zaskoczona dość nietypową prośbą swojego parafianina. Ale ja się teraz też tak śmieję, a sam pamiętam, jak w 2009 roku, czyli wtedy, kiedy Michael Jackson zmarł, powstała specjalna strona internetowa, za pośrednictwem której można było palić mu znicze i zamieszczać specjalne dedykacje. I co robił 12-letni Maksymilian Kluziewicz? <laughs> Wchodził codziennie na tę stronę internetową, palił znicza i pisał: Polska będzie za tobą tęsknić. A skoro już mówimy o mszach świętych, to nie zdziwiłbym się, gdyby za chwilę takie były zamawiane w Ameryce, ale nie w intencji Michaela Jacksona, a Lil Nas Xa. Raper wypuścił właśnie nowy numer zatytułowany J. Christ, w teledysku do którego wciela się w rolę, wielkie zaskoczenie, Jezusa Chrystusa. W klipie widzimy, jak Lil Nas wisi na krzyżu, czy gra w koszykówkę z diabłem. Jak można się było spodziewać, teledysk nie spodobał się chrześcijanom, a raper odpowiedział. W kilkunastominutowym wideo zapewnił, że nie chciał nikogo obrazić, a jedynie jest tu po to, żeby nieść miłość. Koncerty Taylor Swift pomogą Polsce, a konkretnie polskiej gospodarce. Nie jest tajemnicą, że to właśnie Taylor Swift trzęsie aktualnie globalną sceną muzyczną. Jej płyty rozchodzą się w milionowych nakładach, a bilety na koncerty sprzedają w ekspresowym tempie. Po prawie 20 latach od swojego debiutu Taylor Swift w końcu odwiedzi Polskę. Jak wynika z badań przeprowadzonych przez hiszpańską firmę eDreams, Warszawa może sporo na wizycie supergwiazdy zarobić. W okolicach 1, 2 i 3 sierpnia, czyli w tych dniach, kiedy Taylor Swift wystąpi na PGE Narodowym w Warszawie, zainteresowanie lotami do Warszawy jest o 339% większe niż w roku ubiegłym, co stanowi drugi najwyższy wynik. Polskę wyprzedza jedynie Szwecja, gdzie Taylor Swift wystąpi w Sztokholmie już 17, 18 i 19 maja. Tam zainteresowanie, porównując do roku 2023, jest większe sześciokrotnie. Wielkimi krokami zbliża się 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak co roku zainteresowani mogą brać udział w licytacjach gwiazd, a jedną z osób, które zresztą po raz kolejny wsparły WOŚP, jest Viki Gabor. Tym razem piosenkarka, dzięki której rok temu na konto fundacji trafiło 30 tysięcy złotych, zaoferowała spotkanie z nią i osobiste odebranie zabawek Furby oraz spędzenie z nią całego dnia podczas trasy koncertowej. Zwycięzca licytacji będzie mógł spędzić z Viki dzień od momentu prób aż do zakończenia całego show. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to odsyłam was na Allegro, wpiszcie sobie tam Viki Gabor wośp i na pewno znajdziecie obie aukcje. Mata słynie z tego, że uwielbia zaskakiwać swoich fanów. Jak nie zagra koncertu na schodkach, no to pojawi się na studniówce. Jakiś czas temu raper zorganizował konkurs, w którym do wygrania była możliwość pojechania z nim na mecz, no albo wspólna impreza. Aby wziąć w nim udział, trzeba było nagrać filmik w swojej komisji wyborczej, a jako podkład użyć kawałka Giewont. Jedna z fanek, które wygrały konkurs, zaprosiła Matę na studniówkę, a ten dotrzymał słowa i wspólnie z ziomkami z Gombao 3-3 pojawili się w Działdowie. Usłyszeć 100 dni do matury na 100 dni przed maturą to jest definicja slay. A teraz o innym raperze, Alanie już nie Krupie Enzo, który wypuścił właśnie swój nowy utwór ze swoją dziewczyną Nicole Pniewską. Jeśli myśleliście, że na singlu Fake Love się zakończy, to nie, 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 nie. Wszystko wskazuje na to, że to dopiero początek. Alan i jego ukochana mają bardzo ambitne plany, a ich najnowszy numer nosi tytuł Na topie. Alan rapuje w nim m.in., że kocha swoją mamę, ale kocha też pieniądze i że chciał setek, a dostał tysiące. I tak dalej, i tak dalej. I tak zastanawiam się, co na to wszystko Nicole, że w tej hierarchii jest Edyta Górniak, pieniądze, no i domyślam się, że dopiero później ona. Teraz czas na prawdziwą bombę, czyli Roksana Węgiel i Smolasty razem, ale tylko w piosence. Pracuję w mediach już kilka lat i wydaje mi się, że potrafię łączyć kropki, a teraz wszystko wskazuje na to, że tych dwoje faktycznie połączyło siły w studiu nagraniowym. Kilka dni temu Roksana Węgiel wrzuciła nowe zdjęcie na Instagrama, a Smolasty je skomentował. I tak, ja wiem, że to mogłoby zupełnie nic nie oznaczać, natomiast według mnie te emotki nie zostały użyte przypadkowo. Ba, powiedziałbym nawet, że nie pozostawiają żadnych wątpliwości. Poza tym duetem z Dodą, czyli Nim zajdzie słońce, Smolasty udowodnił, że idealnie odnajduje się w towarzystwie wokalistek popowych. Dajcie znać, czy waszym zdaniem też coś jest na rzeczy. A skoro już wspominamy o Dodzie, to Doda sprzedaje suknię ślubną, ale nie tę, w której szła do ołtarza z Radosławem Majdanem czy Emilem Stępniem, a tę, w której pojawiła się na okładce gali w 2015 roku. Doda nie czeka z porządkami na wiosnę i na jej oficjalnej stronie internetowej wystartowała wyprzedaż jej szafy. Fani mogą kupić należące do niej ubrania, Między innymi wspomnianą suknię ślubną, która została przeceniona z 8 tysięcy na 4,5 tysiąca. Oprócz tego buty, kozaki, sukienki, no dosłownie wszystko. Chcecie się poczuć jak królowa? No to macie idealną okazję. Eurowizja 2024 budzi wielkie emocje i zupełnie niespodziewanie na faworytkę do reprezentowania Polski w tym konkursie wyrosła Luna. Piosenkarka opublikowała w swoich socialach fragment eurowizyjnej propozycji The Tower i wszystkie osoby, które do tej pory krzyczały Justyna Steczkowska, Justyna Steczkowska, za nie mówiły, bo jest to definicja doskonale wyprodukowanego popowego bangera. Luna poszła w totalnie inną stronę niż dotychczas i jak widać to się opłaciło. Nie wiem, czy powinienem to mówić, ale słyszałem tę piosenkę w całości i gdyby to ode mnie zależało, kto poleci na Eurowizję, no to Luna, masz mój bilet. O Eurowizję stara się też Marcin Maciejczak, który skończył właśnie 18 lat. Tak jak nam powiedział niedawno w wywiadzie, świętował ze swoimi bliskimi w Paryżu. A ja zwróciłem uwagę na taką ciekawostkę, że wszyscy artyści, którzy starają się o Eurowizję i mówią o tym głośno, czyli Justyna Steczkowska, Marcin Maciejczak i Luna, mają na swoim koncie muzyczne współpracę. Justyna Steczkowska ma z Luną piosenkę zatytułowaną Nie mój sen, z Marcinem Maciejczakiem Nie poddawaj się, natomiast Marcin Maciejczak i Luna mają na swoim koncie współpracę zatytułowaną Nie proszę o więcej. A kto waszym zdaniem powinien reprezentować Polskę na Eurowizji 2024 w Szwecji? Koniecznie dajcie mi znać. Nieco wcześniej niż nazwisko polskiego reprezentanta poznaliśmy nominację do bestsellerów Empiku 2023. W tym roku w kategorii muzyka wyróżniono trzy podkategorie i są to rock, pop oraz rap i hip-hop. Wśród nominowanych m.in. Sanah, Daria Zawiałow, Lana Del Rey, Avi, Problem, Taco Hemingway, Depeche Mode, Rolling Stones. Pełną listę nominowanych we wszystkich kategoriach znajdziecie oczywiście na eska.pl. I na dzisiaj to już wszystko. Pa!